Jednak ja to mam tego nosa. Mówię, idę się przejść ten sobotni poranek. A tu proszę. Jeszcze sezon dobrze nie zaczęty. A tu już drugi zrzut, ósmaczek. Nie do wiary. Ale chyba mam trzecią dziś sztukę. No a jak? Dziesiątak. A jednak wydawało mi się to niemożliwe. Ale one wciąż leżą. Trochę żółty, ale jest dziesiątak.